Siema, tutaj Gambit i witajcie w dzisiejszym odcinku z GeoGuessra. Dzisiaj odcinek bardzo na szybko, ponieważ jakąś godzinę temu została dodana Kostaryka. Nic o niej nie wiem, wiem tylko, że ma Gen cztery pick-upa, chyba cały coverage. Będziemy grali Kostarykę, najwyższy wynik na mapie Kostaryki to tylko jakieś siedemnaście tysięcy, także ludzie dopiero się jej uczą. Także zobaczymy, jak wygląda, zobaczymy, czy jest fajna, czy ma jakieś słupy podobne do innych krajów. Ma Poltop z North Sumatry, to jest pierwsza informacja. Są jakieś chyba góry na N E. W ogóle przypomina mi bardzo na pierwszy rzut oka Panamę i to tak bardzo. Nie wiem, czy jest auto różniące się jakoś. Pewnie zaraz ktoś znajdzie jakieś mety na auto. No ale dobra, oddajmy pierwszy guess. Hmm, chyba w Kostaryce. No, nie wiem, czy Marino to jest miasto, nie sądzę. Chociaż może być. Yy, więc klikamy San Jose i byliśmy w Sierpe. Dalej to wygląda totalnie jak Panama. Mamy dużą górę na południe, jest, poza tym jest dość płasko. Chyba copyright będzie jedyną opcją, żeby rozróżnić te kraje na niektórych rundach. Yy, może tutaj ma sens? Nie wiem, gdzie jest coverage dokładnie, szczerze mówiąc. Yy, natomiast chyba jest wszędzie mniej więcej. Także no nie wiem, tutaj jest płasko, jest góra na południe, zobaczmy. Okej. Tutaj też jest, to był jakiś wulkan. Yy, pierwsza gra zapowiada się, że będzie jakaś, że nie będzie jakaś wybitna. Yy, B R Chirippo. Mamy jakiś znak. Poltop jest znowu z North Sumatry. Yy, taki sam. Więc może to jest najczęściej występujący słup w Kostaryce, nie wiem. Okej. Znowu jest górzyście i znowu jest zielono i znowu wygląda jak Panama. Także klikam San Jose. O, wyglądało na duże miasto. Okej. Tysiąc punktów. Najlepszy, najlepszy wynik do tej pory. Okej. Jest też, jak widać, może być zblurowane auto, to cenna informacja. Tutaj wygląda słup trochę jak mm, z Meksyku bardziej, ten Poltop. Mm, nie chcę, żeby ten film polegał na klikaniu San Jose ciągle, ale muszę jakiś pierwszy vibe złapać. Jak na razie wygląda wszędzie podobnie dość. Także klikamy. Ok. No i było San Jose. pięć tysięcy punktów. Mm, a to wygląda to wygląda trochę bardziej jak może to, co było tutaj? Bardziej południe, czy nie? Nieważne. Dobra, gra numer dwa. Ok, tu jest bardziej sucho. Mm. Natomiast pewnie to zależy po prostu od pory roku. Widzę dużo różnych poltopów. Ciekawe, czy one są regionalne. Na pewno zaraz będą jakieś mety na poltopy. Bardzo sucho. Bardzo sucho, dość płasko. Jest jakaś tylko mała górka na południe. Gdzie może być sucho w Kostaryce? Może tutaj, na przykład na tej drodze? Line-upuje się. Może pierwsze pięć K na Kostaryce? Nie, ale bardziej północ, więc powiedzmy, że okej. No dobra, to, to wygląda tak samo jak to, co było, nie? Jest ten sam pavement, taki, ten sam, taka sama droga i taka sama pogoda. Więc może pierwsza meta jakaś tutaj? Okej. Nice. cztery tysiące. Tutaj mamy Kostarykę. Mm.
Auto. Okej, no widać, że... A nie, to jest odbicie. Myślałem, że to jest coś w środku auta. Szukałem jakiś met. O. Gdzie by tak mogła wyglądać Kostaryka? Myślę, że w Rainforest jakimś? Może? Okej. Nie najgorzej. sześć tysięcy pięćset. Znowu jest tak troszkę sucho. Taki jest słup, okej, jakaś lampa. Mamy jakieś góry na S, ale małe. Hmm, tutaj jakieś wzniesienia. Kąt drogi jest taki. No nie, tu było ostatnio sucho, więc kliknę tu. A w sumie to było, to było bardziej tu, więc okej, okej. Bardziej suche rejony może, może tutaj. I to tutaj znowu ten, co prawda jest asfalt, ale znowu wygląda mi chyba bardziej jak te rejony. Mm, totalnie wymyślam, ale może? Zobaczmy. Okej, po prostu wybrzeżnie. Okej, to miało sens. Limon. Yy, czyli spoko, dobrze wiedzieć, że tu jest ten coverage. Ciekawe, czy dojechali aż do granicy. Pewnie tak. siedem tysięcy sześćset, także poprawiamy się o dwa i pół tysiąca. I jedziemy dalej. Góry na południe bardzo duże. Czy jest jakiś, nie wiem, brud na aucie? Żeby do zapamiętania. Ok, powiedzmy, że jest to. I tu jest jakaś kropka, ok. Mm, mamy dżunglę jakąś na północ. Wygląda ładnie. Zobaczmy, czy San Jose... No San Jose miałoby sens, nie? Na przykład w tej dzielnicy miałoby sens z górami na południe, więc biorąc pod uwagę, że wygląda ładnie, ja bym kliknął. Okej. Było obok Paraiso. Patrzyliśmy na ten sam po prostu, na te same góry. Tutaj... Mm, tutaj ciężka runda. Ciężka runda. Zobaczmy, czy jest coś na aucie. Nie za bardzo. Jest jakieś mini wgniecenie. Gdzie bym dał na czymś takim? Może bardziej, w, nie wiem, na San Jose gdzieś. Okej. Dobra, to znowu wygląda charakterystycznie. Tu jest znak na Itpale? Itpala to jest jakieś miasto, na sto procent widziałem to. Nie, może, może widziałem Upale. A, bo może to jest znak na Upale. Tu jest napisane Upala. Co by miało sens, bo, bo tak wygląda. Jeśli to byłby znak na Upale w prawo, to na której drodze moglibyśmy być? Nie widać za bardzo, co jest tam napisane. Chciałbym zrobić jakieś pierwsze K, pierwsze pięć K na, na Kostaryce. Która to może być droga? Najbardziej chyba ta pasuje. Ewentualnie ta. Może gdzie? O, może coś takiego ewentualnie? O, okej. Nice. Pierwsze, no zaliczam, że to jest pięć K, tak? No bo na, z normalną punktacją byłoby to pięć K. No dobra, to... No to chyba musi być Kostaryka. W sensie Kost... To chyba musi być San Jose. Jest za ładnie, żeby to nie było San Jose. Nie wierzę, że to nie jest San Jose. Nice, okej, cztery tysiące czterysta. Mamy dwanaście tysięcy punktów. To już chyba nam w ogóle daje Top dwadzieścia pięć. A teraz zobaczmy, czy... Bo teoretycznie mógłbym zdobyć pierwsze miejsce, jakbym miał jakiś bardzo dobry guess. Jest bardzo płasko. Jest czerwona ziemia. Okej, no czerwona ziemia będzie do zapamiętania. To na pewno. Mm. No płaskie rejony od razu widzę, że są tu. Yy, więc tu by pasowało. Tutaj by pasowało. Na pewno. Mm. Ewentualnie gdzieś tutaj. Ja bym może spróbował, ja wiem. Może gdzieś tu. Tu mi najbardziej pasuje. Okej, no był jeden z tych płaskich rejonów. dwanaście tysięcy czterysta. Co nam daje dziesiąte miejsce. No taka runda może być ciężka. Góra S E. Duża. No nie wiem, teoretycznie coś tu by pasowało. Patrzymy na to może. Okej, patrzyliśmy na... Chyba na to może. Trudne, trudne się wylosowało tutaj. Podobny jest pavement do tego regionu. Tam jest górzyście, więc może tu? Nie. Zdecydowanie nie, to było Pacuar. Coś mi się wydaje, że ten seed będzie trudniejszy. Kostaryka wygląda w ogóle jak, jak Panama. Nie wiem, klikam środek. Okej, znowu tu. Na południe jeszcze się boję klikać, jeszcze tam mnie nie... Jeszcze się nie odważyłem kliknąć. To w ogóle wygląda jak ta droga, którą już mieliśmy. To wygląda jak ta droga. Okej, ta obok. Okej, okej. Natomiast jakiś może vibe pierwszy. Okej, sucho. Sucho było tu. Okej. Nawet nie najgorsze region guessy w dwóch ostatnich rundach. Mm, tu jest płasko dość i widać jakieś palmy, sporo palm. Może wybrzeżnie. Kąt drogi od razu widzę, że w miarę pasuje do... Tutaj mogłoby na przykład być z tym wybrzeżem pod takim kątem. No nie wiem, spróbuję tu. A, to była granica. Okej. Deszczowo i płasko. Deszczowo i bardzo płasko nawet powiedziałbym. Z takim kątem drogi. Tu już widziałem, że są drogi, które idą północ-południe w tym regionie. Ta jest bardzo prosta, więc może bym zaryzykował tu. Okej, w miarę. Mm, dalej. W ogóle jest bardzo dużo różnych słupów też zauważyłem. Okej, tutaj... No dobra, to musi być jakaś meta. Za mało patrzę na auto w ogóle. Powinienem więcej patrzeć na auto. Co ja robię? Okej, deszczowo znowu. Deszczowo górzyście. To ostatnio było na południu chyba. Mm, no w miarę, powiedzmy. A w ogóle mam dwa tysiące punktów. To chyba mi nie idzie najlepiej. Dobra, kliknijmy San Jose. Nie będzie łatwo z tą Kostaryką, coś czuję. Nie będzie łatwo. Mam nadzieję, że są jakieś słupy regionalne. O, okej. Auto nic.
Hmm. Bardziej północ mi tu wajbuje. Jakieś wybrzeże albo tu północ. A, okej. Było trochę sucho. Było trochę sucho, nie pomyślałem o tym. Transporte de Estudiantes. No okej, to nam nic nie mówi. Bardzo bym chciał, żeby to było na przykład po prostu San Jose, ale nie sądzę. Jakie to może być miasto? Damy coś, nie wiem, coś dziwnego. Na południu. Puerto Jimenez. Mm. Okej, to zresetujemy Seeda. Mm. I zobaczmy. Jesteśmy w dolinie z jakimiś małymi górami na północ. I w ogóle dookoła nas. Gdzie by mogło być coś takiego? Wszędzie. Okej, może tu? Tu by teoretycznie pasowało. Znowu tutaj. Okej, czyli nie jest tylko sucho tam, niestety. Okej, no ale tu jest ewidentnie sucho. Mam nadzieję, że moja meta zadziała. Są w ogóle góry na S W. To wygląda totalnie jak Panama, tak swoją drogą. Jeden do jeden. E, tu jest chyba za górzyście, żeby to było gdziekolwiek. Natomiast no jest sucho. Jest sucho, więc mam nadzieję, że moja meta działa. W miarę działa. Tutaj, no tutaj taka runda do skipa, do kliknięcia San Jose. Tak jest. Tu może jest coś napisane? Jakieś miasto? W ogóle nie widziałem, żeby były znaki jakieś. Mm, za bardzo. Nazwą miast i tak dalej. Albo nie widziałem, że to miasta, też to jest możliwe. Mm, tak, no to wyglądało jak, to wyglądało jak duże miasto. No. Tutaj dość sucho. Może. Chyba, chyba, chyba w to pójdę. Nie mam innej opcji, nie mam innej myśli. Tak. I okej, jedenaście tysięcy. Dobra. To wygląda... Czy to jest góra? To mi wygląda albo jak północ, albo jak południe. Jeszcze nie jestem pewny. Pomyślałem o tej drodze od razu, bo się bardzo dobrze line-upuje. O, aż za dobrze, żeby jej nie kliknąć. Okej. Czyli miałem generalnie pięćdziesiąt pięćdziesiąt dobre, ale wybrałem źle. Dobra, to musi być coś darmowego. No to jest bardzo płasko, bardzo duże góry na N E. Jakieś górki też na S W. Natomiast jesteśmy w dużej dolinie. Mm, może być na przykład tu. O. Może. Patrzymy na te góry. Natomiast na pół... A, na południe też jakieś są. Spróbuję. Okej. Nice. Ładny guess. Okej, kanały. Kanały nie wiem, gdzie są. Jeszcze. Na północ coś jest. Na S W coś jest. Jesteśmy, wydaje mi się, na północ od gór tych. Czyli gdzieś na przykład tu by miało sens. Zobaczmy. O, tutaj, no okej. Okay. Też to ma sens. Nie widziałem tych na północ niestety. To wygląda znowu totalnie jak Panama. Nie wiem, najbardziej mi pasuje ten region. Z tego, co widziałem dotychczas, tak jest. Okej. Runda czwarta. Nie za fajna. Coś trzeba by poddymić może. Ale może być zawsze San Jose. Ale poddymiam południe jakieś.
Okej, no teoretycznie dobrze, ale San Jose byłbym bliżej, więc nie najlepiej. To nie wygląda znowu jak ta droga na południu? Któraś z tych? Trochę wygląda. A nie, ta wybrzeżna, okej. Mm, dobra, dziewięć dziewięćset. Natomiast no ładny guess tutaj. Zagramy jakiegoś lasta. Mm, tylko żeby dobrze, dobra, dobrze zacząć. Jest San Jose trafione. To można grać. Tutaj ciężko powiedzieć. Jest trochę sucho. Jestem w stanie uwierzyć, że to byłby gdzieś ten region. Znowu. Tak, okej, nice. Dobra. Runda trzecia. No to, to chyba instasend już. Okej. Następna runda, dużo palm. Płasko. Nie sądzę, że stolica. Te palmy wyglądają, jakby były coastal, natomiast one są posadzone, więc nigdy nie wiadomo. Nie wiem, ja wierzę, że jesteśmy w Limon znowu. Drugie, drugie wybrzeże. Okej. Okay. I co? I to jest po prostu San Jose pewnie, tak? Tak. dziesięć tysięcy. No, mam niedosyt. Last. Północ? Najbardziej? Gdzieś tu? Okej. Ciężko. Ja bym powiedział, że jedziemy do San Jose gdzieś z południa może. Tak po vibe'ie. Nie wiem. Może ta droga? Trochę tak wyglądała. Okej, z drugiej strony. Okej, sucho. No to chyba... Chyba wiem, co klikam już. Nie wiem, która się droga line-upuje? Ta? W miarę? Okej, dobra droga. E, dobra. Oj, północ niestety. Niestety północ, dobra. I ostatni guess odcinka. San Jose. Okej. Także taki odcinek na, na szybko, żeby zobaczyć, o co chodzi z Kostaryką. Myślę, że jest spoko, natomiast nie jest na pewno najłatwiejsza droga guessowania. Mamy jedenaste miejsce w tej chwili. Pozdrawiamy Rosołaka, który jest pierwszy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.